Benedykt szesnasty w Polsce nie miał łatwo. Już w dwa tysiące piątym roku, jak został wybrany, no to dało się wyczuć takie trochę zaskoczenie i może nawet coś więcej. No bo jak to po naszym polskim papieżu nie ma następnego z Polski, a jest z Niemiec. Również jak przyjechał do Polski z pielgrzymką, to ja byłem na mszy, która była w Warszawie. No i przez całą tą liturgię byłem obecny na placu. No i gdzieś tam między ludźmi było słychać komentarze, no to nie jest nasz papież. On jest jakiś taki inny, no nasz to był lepszy. Podobnie jak abdykował, no to też nie brakowało komentarzy w stylu, no widać, że Polak to pracuje do śmierci, a Niemiec do emerytury. Więc no, gdzieś przez ten pryzmat różnych wydarzeń historycznych nasze postrzeganie papieża, które, który był z Niemiec, no było trochę chyba jednak wypaczone. Oczywiście nie wszyscy i nie wszędzie, ale jak gdzieś tak z ludźmi się rozmawiało na temat papieża, no to dosyć często, przynajmniej ja, no słyszałem takie głosy raczej bardzo powściągliwe i uwagi typu, no ten to się nawet nie uśmiecha, no on to jest jakiś taki w ogóle nie do ludzi. Drodzy, a tymczasem Benedykt szesnasty naprawdę był wielkim teologiem i nie znam księdza kleryka, który by nie korzystał z jego dorobku naukowego. W ogóle nie ma chyba seminariów, nie ma w ogóle studiów teologicznych, które by w pewnym momencie nie czerpały z jego książek. Nie ma chyba wykładowcy, który by nie zalecił swoim podopiecznym jakiejkolwiek lektury z dzieł Benedykta szesnastego. I też naprawdę wiele jego myśli jest ponadczasowych i bardzo często cytowanych. Do mnie bardzo przemawiają słowa, które powiedział do pielgrzymów z Niemiec. Świat oferuje wam wygodę, ale nie zostaliście stworzeni do wygody, zostaliście stworzeni do wielkości. Czemu tym grzesznikom się powodzi? Dlaczego tamci, którzy są takimi złodziejami i kłamcami, mają tyle pieniędzy, a ja nie? A przecież się modlę, bo Bóg nikomu nie obiecał życia na bogato. Jezus nigdy nie powiedział, kto uwierzy we mnie, ten będzie bogaty. On sam <laughs> rodził się w szopie.
Więc Jezus nie gwarantuje ci, że będziesz miał mnóstwo pieniędzy i też tego od ciebie nigdy nie wymagał i nie będzie wymagać. Chcesz być wielki? To pamiętaj o urodzinach sąsiadki, która mieszka obok, której dzieci wyjechały do Niemiec i na urodziny przysyłają tylko kwiatki. Zapukaj, złóż życzenia i posiedź chwilę. W niedzielnej Ewangelii słyszeliśmy o pasterzach, którzy weszli do szopy, zobaczyli parę biedaków, którzy dzieciaka trzymali w żłobie i wyszli z tego miejsca, wielbili i wysławiali Boga, bo tak byli szczęśliwi. Dlaczego? Bo w tym biednym, brudnym, zapuszczonym miejscu odnaleźli Jezusa. Jeżeli chcesz szczęścia w twoim domu, to musisz tam mieć miejsce dla Jezusa. Tylko tego prawdziwego, a nie wymyślonego. Niedawno jedna dziewczyna na TikToku wrzuciła taki filmik. Moja mama pyta mnie, dlaczego nie wierzę. A jak mam wierzyć, skoro kiedy miałam dziewięć lat, modliłam się o uzdrowienie taty, a on umarł. Jezus nigdy nie powiedział, że uzdrowi wszystkich, którzy pomodlą się Ojcze nasz, zdrowaś Maryjo. I oczywiście to są prawdziwe dramaty, kiedy ktoś odchodzi i tutaj nie chcę w żaden sposób umniejszać bólu wszystkich tych, którzy przeżywali stratę kogoś bliskiego. Ja też to przeżywałem. Ale Jezus naprawdę mówi nam o tym, że kto wierzy we mnie, ten będzie zbawiony. A tutaj na ziemi naprawdę dziać się mogą różne rzeczy, również te trudne. I też ktoś mi mówił, że przy księdza nie wierzę, bo modliłem się o to, żeby rodzice się nie rozwiedli, żeby matka została w domu, a ona odeszła. Drodzy, Jezus nigdy nie powiedział, że będzie tym, który, który wszystkie małżeństwa pogodzi. To nie jest tak, że ty się modlisz, a Jezus przychodzi i mówi do matki, do ojca, słuchajcie, usiądźcie, porozmawiajcie. Nie. On w sercu mężczyzny, którego zostawia, żona krzyczy, biegnij za nią, klęknij, przeproś ją za wszystko, rzuć się na nią z masą kwiatów i powiedz jej, spróbujmy jeszcze raz. Ale to ten facet, który w sercu słyszy ten głos, musi się zdecydować i to zrobić. I też w drugą stronę, no. To Jezus krzyczy w sercu osoby, która jest zraniona, zdradzona, daj mu jeszcze jedną szansę, albo spróbujcie jakoś to poukładać, nie wiem, no do psychologów na terapię, czy no, próbując czegoś jeszcze raz. Ale to ci konkretni ludzie muszą się na to zdecydować i pójść te kroki zrobić. Nie obwiniajmy Jezusa, że nie zrobił czegoś, czego nam nigdy sam nie obiecał.
A jednocześnie też bezgranicznie mu ufajmy, bo naprawdę z Nim cokolwiek by się nie działo, to i tak damy radę. Mówię to zwłaszcza w kontekście całego dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku i kolejnych, bo drodzy, no, lata będą się zmieniały, czasy będą się zmieniały, sytuacje też będą różne. Może już niedługo będzie wszystko super, a być może niedługo będzie naprawdę fatalnie. Ale cokolwiek by się jeszcze nie wydarzyło, nie zmieniło, Jezus zawsze będzie ten sam. Jezus zawsze będzie Bogiem z nami, który przyszedł na świat, aby być tak blisko każdej i każdego z nas. I jedyne, czego chce, to żebyśmy dali Mu się w życiu poprowadzić. Więc drodzy, otwierajmy nasze serca, nasze rodziny na Jezusa i czerpmy z Niego siłę na to wszystko, co jeszcze przed nami. Dzięki wielkie dla wszystkich w jakikolwiek sposób wspierających, czy to modlitwą, czy jakkolwiek inaczej, bo to dzięki Wam udają się naprawdę rzeczy sympatyczne. Ostatnio zrobiliśmy Sylwestra, na którego zapraszałem. No, miało być tak kameralnie, a wyszło na chyba sto pięćdziesiąt czy tam ponad prawie że dwieście osób. No, przed nami jeszcze jakieś tam kolejne inicjatywy. No i oczywiście podczas tego Sylwestra, tak jak mówiłem, zbieraliśmy skarpetki dla bezdomnych. Sporo tego się udało zebrać. Przekażemy to do jednej z noclegowni w Warszawie. Gdyby ktoś chciał jakieś tam fotki zobaczyć, to zapraszam na Instagrama albo na Facebooka. To tyle ode mnie, teraz posłuchajcie młodzieży. A, i jeszcze jedno przesunięcie, bo odezwali się do mnie z Orszaku Trzech Króli, czyli teraz w najbliższy piątek będzie transmisja live z Orszaku Trzech Króli w Warszawie, a w przyszłym tygodniu dopiero zapowiadany odcinek Dekalog kolędowy, czyli co robić albo czego nie robić podczas kolędy. Wszystkiego dobrego, Bożego, to tyle. Szczęść Boże.
W dzisiejszej Ewangelii możemy przeczytać pierwsze zdanie, które brzmi: udali się też z pośpiechem i znaleźli Maryję, Józefa i niemowlę leżące w żłobie. Jest to kontynuacja historii, gdzie anioł Boży objawił się pastuszkom i nakazał im iść do Betlejem, żeby odnaleźć Jezusa. Zwróćmy uwagę na postawę tych pasterzy. Oni, idąc do Betlejem, żeby znaleźć Pana Jezusa, porzucili swoje owce w nocy, gdzie mogły przyjść wilki, czy jakieś inne niebezpieczeństwa, czy coś złodzieje, i by stracili swoje owce, dorobek swojego życia, nie mieliby gdzie pracować, a utrzymywali z tego swoje rodziny, siebie. Ale mimo wszystko zaufali Panu Bogu i poszli do tego Betlejem i się nie zawiedli, ponieważ spotkali Pana Jezusa. I tak samo my powinniśmy w życiu postępować jak ci pasterze. A mianowicie Zaufać Panu Bogu i iść przez życie, które jest trudne, ale iść tą drogą życia ziemskiego zgodnie z nakazami i prawami Pana Boga, a na pewno nagroda nas nie ominie i dostąpimy e, zaszczytu spotkania Pana Jezusa, tyle że już w chwale nieba. Niech to nam przyświeca w naszej ziemskiej wędrówce, że mimo nasz, wielu przeciwnościach pamiętajmy, że Pan Bóg nas prowadzi i po prostu Mu zaufajmy i idźmy z tą nadzieją przez życie.